Dzień dobry, ja nazywam się Kairos, a to jest 14. odcinek z Podróżnika i co mogę powiedzieć?
Chwila.
Zaorane. Ogólnie sobie byłem jeszcze w pokoju tej Loli i tam było ubranko jeszcze w jej skrzyni, którą otworzyłem, bo nakupowałem też troszeczkę wytrychów i wreszcie mogę tę misję dla Luka wykonać.
Я нашел тебе одежду.
Zaś ta muzyka!
Давай сюда. Слушай, это, похоже, женская одежда.
Да ты от моды отстал, это же последний писк. Платье от Кардена. Сейчас все крутые мужики такое носят.
А, ну спасибо.
No i jak tam nowe ubranie?
Ну и как тебе в новой одежде?
Отлично, только бюст немного давит. Слушай, я нашел причину поломки моего корабля. Может, ты мне еще раз поможешь, а я в долгу не останусь.
А чё надо-то?
Короче, накрылся у меня в реакторе трансглюкатор, а именно его главный подшипник. Может, найдешь где, а я тебе за это лазерное ружье отдам.
А как же ты сам без ружья-то будешь?
Тому, кто управляет силой, ружье не нужно.
Znalazłem łożysko.
Я нашел подшипник.
То, что надо, как раз для трансглюкатора подходит. Держи ружье.
Koniec. Co i cały wątek wykonany i dałeś mi dokładnie ten sam karabin, który ja mam. Nie polecam takiej sprawy. I co, Luke'u Skywalkerze?
Chwila.
I co teraz zrobisz? Dalej naprawiasz swój statek, a wątek stąd został wykonany i prawdopodobnie ty spitolisz stąd już, jak sobie pójdę. Znikniesz już całkowicie. Nie, ciekawa sprawa, <laughs> mogę tak powiedzieć. No co, mogę wracać tu w sumie do Gadiukinowa już. Nic więcej tutaj nie zrobię. No, muzyka z Gwiezdnych Wojen. Tyn, tyry, ty, dyn, tyn, tyry, ty, dyn. No, może się już wyłączyć, żebym się mógł bardziej skupić, bo jest za głośno. I zaś dostanę pewnie prawa... No, film mi zablokują za prawa autorskie. Znaczy, zablokuję możliwość zarabiania. Ale z racji faktu, że i tak kokosów nie zarabiam, to mi się w sumie tego wyciszać <laughs> nie chce. No, bo mam w ogóle ciulowe partnerstwo. No, w każdym razie, dużo osób mnie molestuje komentarzami w stylu przeważnie pod Skyrimem, Kairos,
Chwila. Gallo. Cholera, znikam stąd!
no ten ucieka, komentarze głównie są pod Skyrimem, Kairos kiedy podróżnik. Powiem wam, że jest prosta zasada wrzucania moich filmów i nie wiem, czy niektórzy nie zauważyli już tego, że najpierw wrzucam Skyrima, potem podróżnika, Skyrim, podróżnik, Skyrim, podróżnik i tak filmy są przesyłane do cholery na zmianę. Jeżeli w jakiś magiczny sposób będą dwa odcinki z podróżnika z rzędu albo dwa odcinki ze Skyrima z rzędu, to wtedy macie stuprocentową pewność, że kolejny odcinek na pewno będzie z tej drugiej gry. No, więc mam nadzieję, że tą kwestię sobie wyjaśniliśmy, nie musicie spamić komentarzami w stylu kiedy podróżnik, kiedy Skyrim, bo będzie jak będzie. Ja się ogólnie niby staram wrzucać codziennie jeden film, ale tak średnio to wrzucam jeden film co 2 dni. Boże, w sumie jeden film mi wychodzi na co jeden albo 2 dni, tak. Codziennie, albo co drugi dzień. Gdzie jest nadzorca? Zgubiłem nadzorcę.
Hej!
Jaga, cześć. Kradzież portfela będzie w ogóle prosta.
Amulet wnikliwości. Wojownika zręczności. Dobra, ryzykujemy. 111 rubli.
О чем?
Co masz do sprzedaż? Aha, takie bzdety. Masz eliksir życia, masz eliksir ducha, masz eliksir zręczności. Mam w ogóle 3000 rubli, to jest troszeczkę dużo pieniążków. Ciężka buława, to ci sprzedam piłę, stary tasak, widły, tulipana, patelnię, stalowe pręty zostawię, łuskacz, butelki po piwie, ciężką pałkę, karabin snajperski, karabin ognistą amunicję zostawię. Nie wiem, czy te karabiny by nie były mi do czegoś potrzebne w sumie. Na razie trzymam. O, portfele jeszcze sobie pootwieram. I te w sumie pierścienie mogę ci posprzedawać, które mi się tak nie przydadzą. Raczej. Ale to na razie może będę trzymał. O, grzybków mogę się nawpierdzielać i w sumie mam 27 punktów nauki. <gasps> Czy ja się już nauczę mistrza walki bronią jednoręczną? To jest bardzo dobre pytanie. Iwan Chilsing? Kradzież będzie prosta. <gasps> 200 rubli.
Ты можешь меня...
Oczywiście, miśku. Broń jednoręczna. Nie jednoręczna. 5 punktów.
Ты можешь меня...
I 5 punktów.
Ты можешь меня...
I kosztuje już po 15 i uwaga, uwaga. <laughs> Haha! No i to jest coś. Mistrz 64%. No, można walczyć. Jest naprawdę sztosik, jeżeli chodzi o walkę bronią. Tu, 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 tu. A jak jest dwuręczna? Wow, dwuręczną jestem już żołnierzem. A, <laughs> miecz Jedi'a w ogóle to troszeczkę jest przypał. Nawet prętem mogę walczyć po mistrzowsku. Spoko, spoko. W ogóle dwa eliksiry szyły, jeszcze to, jeszcze mam gdzieś tutaj, o, Embarla Firgasto, to mi w sumie da 21 punktów siły więcej i to jest naprawdę sztosik. Ho, ho, ho. Fajnie, fajnie. Wiecie co, przespałbym się w sumie do północy, bo bym zaryzykował spotkanie z nadzorcą. Albo sobie jeszcze portfele pootwieram. Jest portfel, znaleziono 10 rubli i gdzieś tutaj chyba miałem kolejny przypadkiem. Coś jest, portfel. Wow, prawie 4000. Właśnie, muszę nadzorcy skóry oddać, to będę miał co najmniej 4000 rubli. To żebym te mikstury w sumie nakupował jeszcze. Ach, cholera, gdzie ten stary pierdziel poszedł. W ogóle fajny koncert był, Filemon. Ryzykowna kradzież. Ale, o Jezus, nie wyciągaj broni, gałganie. Ja sobie już mogę zmienić amulet na życie. Coś cicho tutaj jest, aż za cicho. Prześpię się do północy.
Wynocha z mojego łóżka!
O! Powrócił. Władimir Władimirowicz Putin. Ale misiu, nie idź spać. Potrzebujesz skór?
Тебе шкуру.
Да, приноси.
O, towarzyszu nadzorco, jest pewna sprawa.
Товарищ управдом, тут такая загвоздочка.
Бабушка твоя, она тебя хочет видеть. И пирожки не берет.
Не, парень, я занят, видишь? Не могу я идти к ней. Если б мог, сам бы отнес.
А что делать?
Ну, есть идея. У меня где-то фотка была. Должно помочь. Блин, куда же я ее засунул? Не, нет нигде. Потерял, наверное. Ну, точно. Я недавно в лес ходил погулять. Там и потерял.
А где именно ты гулял?
От домика лесорубов до палатки, у которой твой шар стоит.
Oj, serio?
Ладно, пойду.
Chłopie, muszę tam teraz zapidziulać, żeby głupią misję nam wykonać. Nadzorco, ty sukinsynu, naprawdę, chłopie, nie, tak nie będzie.
Parszywy złodziej!
Fajnie, w sumie można by było sklepać nadzorcę. O Jezu, co się z dźwiękiem stało? Czy nadzorca się obrazi, jak go sklepie? Topór drwala. O, skóry. <laughs> Wszystkie skóry, które ci dałem. Oj, chłopie, to jest w sumie pomysł. Wow, właśnie mogę oszukać grę. Pobić nadzorcę i po prostu mu wiecie, wszystko zabrać, hehehe.
Chwila.
Goper. Oddawaj, kurwa, moje pieniądze.
Козел.
No dawaj!
No chodź tu, Goper, chodź. Ciebie powinienem sklepać już. Dobrze się blokujesz. No chłopie, ile się możesz blokować? Szczególnie kiedy jestem mistrzem walki bronią. No, Goper jest do sklepania, tylko on się bardzo dobrze broni. O, no wow, ludzie, on już nie jest w ogóle wyzwaniem. O, tylko on miał tą swoją śmieszną broń, której już nie mogę w sobie mieć. Wielki wąż, czy u wielkiego węża jest coś ciekawego jeszcze? Nie, może mnie tylko... No nie idź spać, ja chcę twoje łóżko. Ja chcę twoje łóżko. Nie jest w użyciu. O, teraz mogę spać. Dobranoc, misiu. Po porządnym śnie czuję się wypoczęty. Fuck yeah. O, skrzynia, czy ja ją w sumie sprawdzałem? O, nie sprawdzałem. Troszeczkę wytrychów mam, jak już powiedziałem. O Boże. Aż bym serio poszedł w tą zręczność parszywą. Aha, takie no. No wiadomo, no czego można było się spodziewać po zawartości skrzyni, którą ma rzecz jasna nasz wielki wąż.
Nie wiadomo już, komu można ufać. Żadna wielka sprawa.
No, <laughs> gdybym wiedział, że ta fotka nadzorcy tak wygląda, to bym najpierw z nadzorcą porozmawiał, a potem dopiero poszedł z tym
To było oczywiste. To się nigdy nie zmieni.
do Luke'a Skywalkera. Tak bym zrobił, na pewno, mogę wam powiedzieć. Czy chcę jeszcze jakiś wątek poruszyć teraz? A w sumie nie wiem. O Jezus, czemu krytyki nie wchodzą? 64% szans, a dalej gówno nie chce wchodzić.
O Jezu, czym... Co wy tu robicie? Pantery. Dobra, nie chwal się. I ty też? Jak wiadomo, krytyki... O, w sumie wchodziły.
Nic tu nie ma.
Przerośnięte kotki. Cieniostwór. Nie no, cieniostwora jestem w stanie sklepać, tylko jak tutaj znowu będą te, wiecie, <laughs> towarzystwo, to mam przypał. Kto wyciągnął broń?
Jedna cholerna bestia mniej.
Gdzie ty jest? Aha, ten. <laughs> No.
Niczego tu nie znajdę.
Oj, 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 jak ty się nazywałeś? Łagalejski Cielniszczew jest na dole. Dlatego on tutaj ma dom i się obraża, jak coś zabijam bez jego zgody. No i są tutaj roślinki, są tutaj grzybki, więc warto by też było to wyzbierać, bo mi nie wydaje mi się, żebym wracał na obszar Gadiukinowa zbyt prędko. To jest taki odcineczek w sumie jeszcze mniej więcej kontrolny, że to powiem. Znaczy tutaj jeszcze z terenu Gadiukinowa wszystko zbieram i potem lecim na Szczecin, jak to mówią, a mianowicie baza wojskowa chociażby. Jesteśmy sobie, myślę, że musiałem sobie wreszcie ogarnąć nagrywanie OBS-em, ponieważ jak nagrywam Frapsem, to muszę to jeszcze do Camtasii wpierdziulać, konwertować, a tak to bezpośrednio z OBS-a, no OBS po prostu zapisuje w małej jakości, może jakości, rozmiarze pliki i po prostu łatwiej jest, że tak to powiem. Że mogę od razu nagrany materiał wrzucić na YouTube'a, nie muszę go konwertować. A tak to ja się całe życie męczę. Znaczy ogólnie Fraps... Nagrywanie Gothica to jeszcze pół biedy, tak? Bo materiały przy renderowaniu, po tym jak je wyrenderuję, ważą jakieś 800 mega. Czy to się wrzuca jakieś 20 minut w moim przypadku na tuby. Chociaż de facto to tak jest co najmniej 2 godziny poświęcenia czasu na zrobienie odcinka. Bo się jeszcze musi przekonwertować, a to z godziny zawsze trwa. W każdym razie, no, do starych gierek jeszcze to jest pół biedy, ale w przypadku takiego Skyrima to mógłbym chyba definitywnie naprawdę go całkowicie OBS-em nagrywać. I wtedy by wyszło na to, że przy takiej samej jakości filmu, przy takim samym czasie trwania go, on by ważył tyle samo. Plus jeszcze na 60 klatkach mógłby być. Taki Skyrim. A też by tyle samo ważył, co normalnie po wyrenderowaniu w Camtasii. Nie wiem, muszę pokombinować, bo rzecz jasna właśnie streamowanie, a bezpośrednie nagrywanie programem Open Broadcast Software to są dwie różne sprawy.
Hej!
Niestety. No chamie, co chciałeś powiedzieć? No. Dzień dziecka się skończył. Nadzorca sobie tutaj spacerował, tutaj swoje nagie fotki kupił. Dobra, dobra. Co piesku? Co tam masz? Co żresz? No chodź. Pierdząca pluskwa. Nie no, pluskwy nie chcę bić. Jakbym był nadzorcą, który gubi swoje fotki, gdzie bym ją zgubił?
O Jezu, kim ty jesteś, człowieku? Mulder. No właśnie, co ty robisz w moim... Hej, co ty robisz z moim balonem?
Эй, ты что тут делаешь с моим шаром?
С твоим? Я думал, это НЛО. Ты случаем не пришелец?
Нет, я всего лишь американский шпион.
А, точно. То-то я думаю, где-то я тебя видел. Наверное, в ЦРУ.
Да я пошутил. Я русский.
Да не, я точно тебя видел в ЦРУ. Мне агент Курс твою фотку показывал.
Ладно, ты прав. Только местным ничего не говори.
A ty co tu robisz?
А сам-то ты тут что делаешь?
Мне кажется, что правительство скрывает правду от американского народа. Я ее тут ищу.
И чё, нашел?
Пока нет. Вообще-то мне нужна шкурка инопланетянина для доказательств. Я сначала ее с тебя хотел снять. Но ты ведь не инопланетянин.
Нет-нет, мы ведь уже выяснили, что я американский шпион.
Да, а все-таки жалко.
Co? Skóra istoty z obcej planety chcesz, chłopie? A bym chciał cię okraść, bo możesz mieć coś spoko przy sobie.
Czym? Czym?
No, Mulder, ty jesteś z tym z Archiwum X prawdopodobnie nawiązaniem.
Chwila!
Którego przyznam się, że nie oglądałem. Kolejny poziom, 200 rubli. Nie, nie amulet wojownika, amulet życia. Wow, ponad 4,5 tysiąca rubli. O, oj, ludzie, to jest bogactwo. Dobra, gdzie są te nagie fotki nadzorcy? Skrzynia szpiega, może coś tu będzie? Nie, dalej nic nie ma, kurde belki. A może Simonę przyzwę i zobaczę, co Simona mi ciekawego powie. Czy może, no, ogólnie coś, jakieś postępy zrobię.
Добро пожаловать.
Центр. Обнаружил наркоторговца. Возможно, именно отсюда идет основной поток наркотиков к нам в страну.
Отлично.
Отлично. Obejrzałem laboratorium.
Я осмотрел лабораторию.
Ты нашел оружие.
Там нет ничего, кроме пары ржавых ножей.
Ты осмотрел все комнаты.
Одна из них заперта.
Ты должен любой ценой попасть в нее. Наверняка там русские и прячут свое оружие.
Spotkałem agenta Muldera.
Я встретил агента Малдера.
Малдера, ты должен немедленно уничтожить его. Он в федеральном розыске. У нас есть сведения, что он ведет двойную игру.
Пил хочу. Жигулевского. Холодного.
Вы думаете, он работает на русских?
Да, скорее всего его завербовала ФСБ. Его нужно убрать, он слишком много знает.
Центр. Обнаружил заброшенную секретную лабораторию.
O! Właśnie.
Осмотрите ее, возможно, там рус.
Центр.
Szum. Dobra. Aha, to ogólnie mogę włączać muzyczkę, spoko.
No, cześć Simona. Gówno. Nie, to tutaj na pewno by nie zgubił tej fotki. Może gdzieś tutaj. Jak się wkurzę, zaraz zobaczę sobie poradnik na YouTubie w sumie. Koło twojego namiotu. To co, ja mam Muldera załatwić teraz? Centrala sądzi, że Mulder pracuje dla FSB. Otrzymałem więc rozkaz pozbycia się agenta Muldera. Skóra obcego. Mulder szukała skóry osoby... No. Czyli tutaj w sumie to trzeba zabić tego, chyba King Konga. Czyli po naszemu trolla. Forest, co ty tutaj robisz? Przyszedł się onanizować w krzakach. Polecam taką rzecz. Albo znalazł zdjęcie nadzorcy i przybiegł tutaj, żeby móc się w spokoju podotykać po siusiaku, bo nadzorca to może być bardzo miły pan. Czołem.
Привет.
Forest, nie uciekaj. Czy może w sumie nie chciał tego pierścienia Frodo? W sumie nie wydaje mi się. Oj, nadzorco, nadzorco, ty gałganie. Gdzie ty mogłeś to zgubić? Może pod jakimś drzewkiem. Takie... Ja bym to w sumie w taki charakterystyczny punkt wstawił i się po prostu już. Wiecie, tak nikt... O, coś jest. Zdjęcie. O, pierdząca pluskwa to miała, no proszę. To jeszcze jest nieśmiertelna. No to... O Jezu, bezdomny.
У меня нет другой. Отдай. Я нашел. Я не хочу в говне весь ходить.
Co tu się dzieje?
Давай. Только целый рулон. А пока фотку.
Чего? Это ж фотка, а не туалетка.
У меня нет другой. Отдай. Я нашел. Я не хочу в говне весь ходить.
<laughs> Ja pierdolę.
Давай я тебе бумагу принесу, что ли? Ну, нормальную.
Давай. Только целый рулон. А пока фотку отдай. Если ты завтра не вернешься, я ей подотрусь.
Дурак, она же глянцевая.
Поэтому я подожду один день. Все же и получше хочется.
Ладно, ладно, поищу. Только отойди в сторону, а то воняет от тебя.
<laughs> Co tu się kurwa dzieje? Co to jest? O Jezu, z kim ty człowieku jesteś? Jakie to jest zło, jakie to jest zło. Ale go okradnę. O 10 rubli. No mogę go po prostu pobić.
No.
Teraz ja się po prostu nie cykam przypału, jak biję ludzi, co nie? Co mnie bezdomny będzie butelką bił, ojoj. No wiadomo, że mu krytyki wchodzą. I co, mogę sobie zdjęcie nadzorcy z młodości zabrać po prostu. Zobaczymy, jak on wygląda. <laughs> Jakie zło. Ale nie, no dobra, będę dobrym człowiekiem, zaniosę mu papier toaletowy i potem go pobiję, tak? Więcej doświadczenia, trzeba myśleć po prostu, wiecie jak.
I to w ogóle w misjach nawet nie jest. Czekajcie, długi zagaz. Aha, bezdomny znalazł fotkę. Chcę za nią normalny papier toaletowy. Jeśli go jutrzejszego dnia nie przyniosę papieru, wykorzysta zdjęcie niezupełnie zgodnie z przeznaczeniem. Ja bym z chęcią poczekał ten jeden dzień i zobaczył, jakby to wyglądało, jakbym rzeczywiście tą fotkę wykorzystał w jakiś taki, wiecie, nietypowy sposób. Wiecie co zrobimy, to sprawdzimy to rzecz jasna. Tylko bylebym nie zapomniał, tak samo w Welei chciałem sprawdzić, co by się stało, gdybyśmy 3 dni nie oddawali goblinom artefaktów, co nie? Bo wiadomo, tam była taka misja w Welei, historia wojowniczki, żeby 3 artefakty przynieść goblinom, które skradziono i gobliny nasze powiedziały, że zaatakują Khorinis. I miałem pod koniec serii to sprawdzić, czy rzeczywiście tak się stanie. I wiecie co? Zapomniałem. Obym takiego gałgaństwa nie zrobił znowu. Tego troszeczkę postaram się pokombinować, że tak to powiem, i myślę, że będzie fajnie. Bo znając twórców tej modyfikacji, może dostaniemy po prostu to samo zdjęcie w gównie, <laughs> najprościej rzecz ujmując. Ale no, bądźmy realistami. Kto by czekał jeden dzień, żeby się podetrzeć, mając obsrane gacie? No po prostu, no, ja bym nie wytrzymał to. To już liście są lepsze, no ale kto by się zdjęciami chciał jeszcze podcierać?
Ej, ty!
Ile, masz papier toaletowy?
У тебя есть туалетная бумага?
Я пальцем привык потираться.
Jaki bezpośredni, ojej.
Nic nie mogę na to powiedzieć.
Эй!
No, może Pietrowicz musi mieć.
Петрович, у тебя есть туалетная бумага?
Tak jakby mnie to.
Шо, понос пробил, якорь тебе в жопу, лук пушком пользуйся, чай в деревне живешь.
Почем?
No to sukinsynu, urwiesz mi od internetu. Czemu nie masz papieru toaletowego? Nadzorca? Skupujesz futra? Potrzebujesz skór, co?
Ты вроде пушнину скупаешь.
Ну да, шкуры на экспорт. А что?
Мне нужна шкурка инопланетянина. У тебя случайно нет такой?
Нет, шкурки инопланетянина у меня нет.
Trzeba na to
А зачем она тебе?
Да, один чокнутый американец интересуется.
Могу предложить твоему американцу шкуру черного тролля. Очень редкое животное. В Америке таких точно нет.
Ile chcesz za tą skórę, chłopcze? Mam 4,5, 6,5 tysiąca.
Давай шкуру тролля.
Шкура редкая.
No dobra.
Ладно.
Вот.
Trzeba po prostu
Тебе наш президент это ясно по-русски сказал.
To może Kulibin ma w sumie, bo on tam srał ostatnimi czasy. Masz papier toaletowy?
У тебя есть туалетная бумага?
Есть, но не дам. Самому надо.
Ты можешь...
Bez problem. A nauczę się siły.
Ты можешь меня...
Ты можешь...
Dobra, dalej 15 punktów, 5 siły więcej, 79!
Ej, ty!
Filemon, nic nowego. Może ten Żyridowski ma, bo my jesteśmy bardzo mili dla niego. Że też Loli się nie da spytać, ani Pietrowicza. Boże, nadzorcy. Żyridowski, masz może papier? Ojeju, ojeju, teraz muszę czekać, aż to dokończysz ten wątek.
Powinien był wiedzieć lepiej.
No.
Naprawdę w to wierzysz? Nie można na tym polegać.
Sowiecki Sojusz. O Jezus, przyjmuję George, ty kowboj gówniany w teksańskie powrót na rancho i patrol dżepem po swoim pustym gruntach, ucząc hiszpańskiego lokalnych, a w Nowym Jorku już mówią po rosyjsku.
А Нью-Йорк уже говорит по-русски.
Ma pan może papier toaletowy?
Владимир Волкович, у вас есть туалетная бумага?
Nie musisz mi tego mówić.
Бумага ему нужна. Ты что, не русский, что ли? Вышел на природу, лопушок сорвал и все дела.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło. Dużo by mnie to kosztowało.
Ojeju. Ojeju, ojeju, widzę, że ciekawa sprawa będzie. Mamy tutaj po prostu wybrednego Rosjanina, tak? Który potrzebuje papieru toaletowego. A może seków ma?
У тебя есть туалетная бумага?
Нет, милый, мы с Говой в озерке подмываемся.
My się podmywamy. Ojeju. Ale to jest złe. Może klawa będzie mieć. Dajcie banana marihuana. Boże, te piosenki się robią coraz ciekawsze. Dawa, okradnę cię. 70 rubli. Spoko, hajsiwo jest. Ej, czemu drzwi od kibla są otwarte? O! Kulibinsra.
Эй! У тебя есть туалетная бумага?
Туалетная? Нет, только для себя.
Uuu, mam ścierny.
Хотя, во, наждачные есть.
Годится? Покажи.
Смотри.
Смотри. No ale będę z tej kolejki liniowej, to jest dopiero ciekawe. Czemu ty masz 12 toporów psychopatę przy sobie? Czy powinienem w sumie się o to pytać? No nie wiem, nie wiem. Może lepiej nie. Im mniej człowiek wie, tym jest szczęśliwszy podobno. Dajcie banana marihuana, to jest śmieszne.
Dobrze, już dobrze.
Nie no, tego mogę po prostu bić, ale co to mi da na dobrą sprawę. Wiecie co, ja nie mam już tematów do rozmów, to po prostu to... Tak, przyspieszymy.
Ciągle to
Dobra, prawie na miejscu, może jeszcze w sumie sobie zobaczę na model tego papieru tu ściernego.
Пил хочу.
No tu jest perła, czyli to raczej nie jest to stara moneta.
Жигулевского. Холодного.
Pokażcie mi papier ścierny. O, jest papier ścierny, mogę go przeczytać. Zręczność +2. W sumie ciekawa sprawa. No. Ojeju, ale to będzie złe. Czekajcie, to sobie zapiszę na to. Przyspieszę do kolejnego dnia i zobaczę, co się stanie, jak mu nie dam papieru. Tak ofensywnie nawet 2 dni.
Dobra.
Wynocha z mojego łóżka!
Od kiedy to jest twoje łóżko, człowieku? No, spidziulaj mi stąd. Jaki cham? Jaki zero poszanowania i godności drugiego człowieka.
O, czego?
Dobra. Minęły 2 dni. Idę do bezdomnego, ja to chcę po prostu zobaczyć, co tu się wydarzy teraz. Halo, halo, panie bezdomny.
Hej, ty!
Вот, достал тебе туалетную бумагу. Нежная.
Не надо уже. Поздно ты пришел. Не дотерпел я.
Nie wytrzymałem. Ej, tak po prostu, a jak cię pobiję? Kurde, liczyłem na coś kreatywnego z ich strony, po prostu takiego bardzo. Zdjęcia nadzorcy z młodości. No co, zawiodłem się, po prostu zawiodłem się. Myślałem, że jakoś to kreatywnie rozwiążę. Dobra, dobra.
Hej!
Masz.
Вот, достал тебе туалетную бумагу. Нежная, как мякоть кокоса.
Давай.
Mięciutki jak owoc kokosu. Zaraz zobaczymy. Efekty papieru ściernego. Ej, gdzie ty idziesz? A dobra, ściągam majty teraz.
Чё ты жестковато? Жопа болит.
А ты что хотел? Это самое мягкое из всех, что я видел. Тяжелые времена, брат.
Ладно, держи свою фотку.
Chwila!
Wiecie co? 400 punktów doświadczenia piechotą nie chodzi niestety. A może stety? Może nie ma to jak tuc bezdomnych. Nie czuję się dobrym człowiekiem z tym. Dobra, ale papier ścierny ci zostawię, tak żebyś miał na pamiątkę. Teraz Foxowi Mulderowi no Mulderowi, nie wiem czy on Fox się nazywał, czy on po prostu Fox powiedziałem. Mulderowi oddamy tego, przyniosłem skórę istoty z obcej planety.
Я принес шкурку инопланетянина.
Отлично, ты настоящий друг. Вот, возьми, это все, что у меня есть. Какая странная шкурка.
Это черный трихомут, относится к классу мудотрясов с планеты мудозвонов.
Спасибо, очень ценная вещь.
$6000 to jest 600 rubli. O, yeah, mamy.
Я должен тебя убить.
За что?
Центр подозревает, что ты работаешь на ФСБ.
Это ложь. Я знаю, это дело рук курильщика. Он давно пытался убрать меня. Правительство боится, что я расскажу всю правду американскому народу.
Да какую правду-то?
Еще не знаю, но обязательно найду ее. Истина где-то рядом. Так ты веришь мне?
Kurde, to jest dobre pytanie. Oj, nie wiem, oj, nie wiem. Dobrze, wiem, że nie jesteś zdrajcą.
Хорошо. Я верю, что ты не предатель.
Я знал, что на тебя можно положиться.
Но что мне сообщить в центр?
Соври, что убрал меня. Все равно они не смогут проверить.
Wiecie co, tą kwestię zostawimy sobie na następny odcinek. Tymczasem pożegnam się, bo ja nie chcę takiego tak przedłużać. Napiszcie mi po prostu, jak ja to mam rozwiązać. Czy powiedzieć, że on jest zdrajcą, czy może też nie. W każdym razie, jak bardzo lubicie tę serię, to dajcie o tym znać. No, dzięki za uwagę. O Jezu, zapisałem tu, gdzie nie trzeba. Trzymajcie się, na razie.